Biada. Po trzykroć biada pasterzom, którzy tracą miłosierdzie, którzy odrzucają wznoszenie się co dnia, by wyprowadzać na wyżyny stado, oczekujące ich wspinania się, by wstępować z nimi. Uderzę ich, zrzucę z miejsc i ugaszę cały ich dym. Już tu na ziemi nauczyciel, kapłan powinien przybrać ten jedyny wygląd Syna Bożego. Musi przedstawiać stworzenie całkowicie uduchowione, zupełnie doskonałe. A tu telewizory, kilkadziesiąt kanałów, kominy, party, spotkania, imprezy. I duszpasterstwo w drodze i w samochodzie. Dzieci, kiedy się oni uduchowią? Nie ma szans! Bo cały czas klienci, cały czas terminy, cały czas działanie. Ale nie jest to działanie pasterskie. I teraz posłuchajcie wszyscy zdrajcy Kościoła. Wszyscy naukowcy, egzegeci, uczeni w piśmie. Przekleństwo nauczycielom, którzy mają uczynić, uczyć nadprzyrodzonej doktryny, a stają się bożkami ludzkiej wiedzy. Tyle razy papieże prosili, by wrócić do tomizmu, czyli do nauki teologii opartą o strukturę i wytyczne nauczania świętego Tomasza z Akwinu. Co zrobili? Ja tylko pamiętam z egzegezy, że mistrzami egzegezy Pisma Świętego są protestanci. Im zawdzięczamy wszystko, dzieci. Nieprawdopodobne. A gdzie są nasi? Dlatego wielu miałem tych, którzy stali się bożkami ludzkiej wiedzy. Biada po siedmiokroć biada tym spośród moich kapłanów, których duch jest martwy, którzy stali się bez smaku, których ciało cierpi na chorobliwą gorączkę, którzy śnią i marzą o wszystkim, co istnieje, z wyjątkiem Boga w Trójcy Jedynego. Dzieci przerażające. Auta, domy, mieszkania, wczasy, lokaty kapitałowe, akcje. Gdzie Bóg?
Bądźcie szczęśliwi, że nie macie świadomości. Pozostańcie maluszkimi. Dlatego oni pełni są wszelkiego rodzaju obrachunków, z wyjątkiem nadprzyrodzonego pragnienia powiększania bogactw serc i Boga. Żyją po ludzku, nędznie, otępiali, wyciągając w martwe wody tych, wciągając w martwe wody tych, którzy idą za nimi w przekonaniu, że oni są życiem. Jeszcze takich trupiastych czasów historia Kościoła dzieci nie doczekała. Przekleństwo Boga nad tymi, którzy niszczą moje małe stada umiłowane, to nie od tych, którzy giną z powodu waszej opie- opieszałości, o niewykonujący zadań słudzy Pana, lecz od was żądam zdania rachunku i nałożę karę za każdą godzinę, za każdy czas, za każdą okoliczność, za każdy skutek. Dzieci, boję się własnej śmierci. Tak późno poznałem tajemnicę kapłaństwa. Jeszcze Bóg w cudzysłowie obarczył mnie cierpieniem wnętrza związanym z przedziami mistyki, wprowadzeniem naszych orędzi na czasy ostateczne, które właśnie nadeszły. Panie, już Cię dziś przepraszam za te godziny, okoliczności.